Okej, Stachu, dzięki za grę. Oj, o widzicie, sam wyszedł. Lecimy. Red Cobra i pan... Oj, tutaj pan Gołąbek musi zmienić postać. Tasak, cię zapamiętam, ale to już ciebie wcześniej, dużo razy cię widziałem, nie? To też przez to.
They changed our world and left us without warning.
No, Amber dostanie. Yy, dostanie na pewno nerfa jakiegoś.
Our gaze is shifted upwards to the sky.
Siema Noterek, siema. Siema, siema. O, A M G jakiś. Fajny nick. Czy ocenię twoje konto? No nie, raczej nie, bo nie oceniam. Okej, nawet się udało tego Poco podpalić. Amber dwudziesty piąty rank? No na pewno nie dzisiaj. W sumie nawet y, Colette jeszcze nie ma wbitej na dwudziesty piąty. Siema ziomek.
We crave
Ziomeczek, siema.
far in the unknown.
A, nie chciałem tego w ogóle podpalić.
Time has come to find what we weren't
Pójdzie to tam? Nie wiem czy tego... Okej, Poco podpaliłem. Terek, ale tu w sumie bardziej chodzi o to, o chęci, nie? Że w sumie w tą grę już nie gram tyle co kiedyś. Też już nie ma ciśnienia na te ranki. Jakbym miał, to pewnie bym próbował bić tą e, Amber e, już wczoraj po prostu na ten trzydziesty rank. No tak. Okej, nice, pan Gołąbek ładnego trickshota walnął. Wczoraj Mortisa dropłeś, no to nice, graty. Dobra, czekajcie, bo Red Cobra czy dwa razy? Chyba tak, bo to jakoś... Dobra, dzięki Red Cobra za grę. Dzięki, dzięki.
Dobra, lecimy. Pan Gołąbek i... Sty Red Cross. Ojoj, oj, porobił. No, jak zmienisz nick, to raczej... To raczej już... To raczej będziesz mógł zagrać drugi raz, no bo... Twojego I D nie znam hashtagu, więc... No i dawaj tam auto w tego poko, a nie w ścianę.
I need a scarecrow after what you did.
Co to za muza w ogóle leci?
'Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely awake.
Ajajaj.
You left me in pieces.
Siemano Kevin, siema, siema.
There's no more to break. Don't wake me up. Not in this century. Don't wake me up. 'Cause you're just a ghost inside.
Miałem z tobą grać? Się umawialiśmy? <laughs> Nie, nie wiem, czy ja się z kimś umawiałem na grę.
You're just a ghost
O nie.
ever there. You're just a memory on my
Szymon, to już film na iPa- na iPadzie, jak chcesz, w sumie na, na iPhone'ie czy tam na iPadzie, to w iMovie, nie?
lips. My head.
To, to powinieneś mieć już zainstalowane e, właśnie w iPada i całkiem okej to jest, nie? Jakieś tam podstawowe przyciąć coś, wyciąć, myślę, że e, dasz radę, nie? W sumie ja w tym, jak nie nagrywałem jeszcze na kompie, to w tym właśnie nagrywałem, montowałem w sumie tam przyciąć, wyciąć, nie? Także, ta, także myślę, że fajne to akurat jest. No właśnie, Hardcore też tutaj nagrywa systemową i montuje w iMovie, więc...
'Cause you were the devil. You mess with my head. You lied to my mother.
Jest? Dobra, mamy to ładnie, pan Gołąbek tu wleciał, zadymę zrobił, a ja tylko skorzystałem. Kiedy kolejny live'ik? No, live'y chciałbym robić jak najczęściej. Na pewno yy, byłyby live'y częściej w sumie.
Not in
Tak, żeby nie było, to live'y mogłyby być wtorek, czwartek, sobota. Odcinki poniedziałek, środa, piątek, tylko wiecie jak to jest z tymi chęci. I że chęci czasami nie mam, że po prostu mi się nie chce, nie? Więc to z tym bywa ciężko, ale no postaram się, żeby live'y były jak najczęściej, o nie.
The memory on my lips.
Niestety tutaj nie pykło.
You're just a ghost inside my head.
Czekajcie, oni coś tutaj... Były lagi jakieś? Były lagi czy coś? Mnie tutaj coś w O B S-ie, ale dobra, chyba, chyba powinno być ok. Lecimy. Ok, pan Gołębek, dzięki za grę.